Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Środa Wielkopolska, żebyś liczył dwa. Zapraszam. Aha, aha, aha. Ej, co to kurwa było? Ale się kurwa nie napinaj i bądź grzeczny, jak jesteś kurwa u kogoś, tak? Jak jesteś kurwa na wyjeździe, jesteś grzeczny. Nie masz przewagi liczebnej, jesteś grzeczny.
Byłem przekonany, że koleś jest kurwa po lewej stronie. Cicho bądź. Wygramy to.
Okej. Nie, nie. Nie.
Co oni mają we łbie, kurwa, żeby tak grać chujowo? Ja rozumiem, no czasami się nie trafi, tak? Czasami oczy zawiodą. Co się denerwujesz? Co? Suka, suka mnie na chuj, o twoją łapę siłą woli, kurwa, do bagady jebane ruski.
Czekajcie, niech dokończy ciągnąć parę ojcu.
Daj mi ktoś coś. O stary, dałeś mi broń, którą naprawdę umiem, umiem strasznie mocno bić. Ale macie przejebane. Wow. Do szeregu, do szeregu, kurwa. Dobra, próbuję awkę.
Ale jak dojedziesz do mnie na Google Maps, to mi się kurwa nic złego nie stanie, tak?
Don't worry, I'm pro.
Dwa i pół tysiąca. Dzień dobry. Dziesięć, dziewięć.
Ej, kupcie mi coś. Nie daj cię, kurwa, wam było, wieko. Golda trzy. Halo, cześć.
I, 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 i co ci to dało?
If you wanna be my friend, put my dick in your hand. Move it left, move it right, try to lick, suck and eat. W ogóle wiedzieliście, że internet wymyślili hipisi? No? To nie było z NASA. Easy. Ja idę tam, bo ja tam wiem, gdzie mam chodzić. Ja im daję fury na razie, nie?
Ja mam za darmo. Ja chwila strachu, jak to się mówi.
Ja zostaję, bo ja wiem, że on skróci.
Jak tam wszyscy w domu zdrowi? A jebać w gusa masz.
Jego matka na mojej osiemnastce mi kurwa ciągła po same kule, nie?
Jestem youtuberem, uwielbiam cycki. Żadnych kurwa penisów. Czyli nie jestem gejem? Żadnego penisa i cipki w jednym łóżku ze mną. Nie, nie. Dwie cipki, trzy cipki, cztery cipki, pięć cipek, spoko. Tak? Znaczy, jak warunki i świat na to pozwoli. Okej. Pięć cipek, dziesięć cycków i mój chuj. Witamy w raju. Ale mój chuj, twój chuj i twoja matka? Nie.
Jeszcze nie zamykam. Kto ci wie, ale krzywdę masz? Coś, krew? Kup mi jawkę, wyczekamy ich. Nie, nie, cio. Leci, leci, leci tutaj, leci, leci.
Okej. Nie, nie. Nie.
Yy, mam lat dwadzieścia cztery. Mocno robiłeś?
Na drugie imię mam Kubuś.
Napinasz jak pandeka na żółw. Naprawdę! Nie biegaj, łośle, kurwa, patentowy. Nie gram, nie gram solo, bo kurwa mać jebane ruskie ścierwo jest wszędzie!
Okej. Nie, nie.
A co, ja nawet nie mam z kim nagrać teraz C S A, bo... Bo nie mam.
Nie, nie.
Ja pierdolę, no! Nie wiem, za ile go trafiłem, ale musiało go boleć.
Okej. Nie, nie.
Nie wiem.
Nie. Nie.
Idiota, kurwa. No wiem właśnie. No kurwa mać! O, dziękuję. No oczywiście, że tak. No i tam nie obrażaj się, zaraz tam.
Okej.
Ja pierdolę, oni mają łopaka chyba tej... Oni wiedzą, gdzie oni. Oni skracają strasznie, może ich wyczekać. Papieros. Normalnie mnie zapalił na displayu, kurwa, ale się tak wkurwiłem, że mi normalnie piana z pyska leci, nie? I to jest tylko, robię to tylko po to, aby zachować w jednym kawałku monitor, klawiaturę, myszkę, mikrofon i kamerę. To jest ze względów bezpieczeństwa. Ping. Przepraszam.
Ale przyjedź mi zajeb. Zapłacę ci za to.
Ruda! Ruda, panowie! To jest nasza szansa! Pistolety w dłoń! Serio? Się wygłupiam, bo próbuję odwrócić uwagę od tego, że nie potrafię grać.
Spoko.
Stałeś jak pizda, ani strzelić do niego nie mogłem.
Ja, kurwa!
Tak, tak.
I jak ty, to ja solo rozpierdalam sześciu.
To co? Wygrywamy mecz? Ja naprawdę gram, nie wiem, trzeci mecz po przerwie, bo wiecie, dużo gier wyszło.
Ulałeś się, kurwa, staremu z fiuta, niechcący wpadłeś do pępka, a stara głupia kurwa wtarła cię w pizdę. Bo myślałem, że krem na odleżyny.
A czy, czy wy tam coś w dupę wsadzacie? Wali mnie to. Wali mnie to, centralnie mnie to wali. Ale ja dupy używam do srania, a jeśli ty używasz dupy do czegoś innego, powinieneś się leczyć albo skonsultować z lekarzem lub farmaceutą.
Weszli? Dobra, wezmę normalny karabin, bo tą kurwa awką nie mogę nic ustrzelić.
Więc wypierdalaj się masturbować.
Wszystko. Wy kurwa raki z Silvera jebane, no. Powiem wam tak, że się wyjebałem, bo... Bo tak wyszło.
Zamknij mordę, jak Bóg mówi. Ale słuchaj, brudasie jebany, ciapaty śmieciu. Jak będziesz miał zarost i stałą partnerkę i to nie będzie ręka, to w końcu będziesz mógł się do mnie odezwać, rozumiesz? A tymczasem musisz stąd wyjść, bo jesteś gównem i zajmujesz mój czas.
I żeby z nimi wygrać, proponuję tylko i wyłącznie P dziewięćdziesiąt i dwa flesze.
Okej. Nie, nie.